Grzegorz Kajdanowicz, Fakty. Rano w amerykańskim stanie Nowy Meksyk wojska amerykańskie zaczęły transportować swoje oddziały w kierunku lokalnej pustyni. Wszyscy myśleli, że to tylko ćwiczenia. Jednak kiedy wyciekły drastyczne nagrania z kompleksu badawczego, które znajdowało się na pustyni, byliśmy już pewni, że w laboratorium w Black Mesie dzieje się koszmar. Koszmar ten skończył się nie tylko śmiercią tysięcy ludzi, ale również podejrzewa się, że w tym miejscu doszło do wybuchu bomby atomowej. Black Mesa była podziemnym kompleksem badawczym, w którym eksperymentowano nad najnowszymi technologiami świata. Według naszych danych kompleks ten rywalizował z podobną placówką badawczą Aperture Laboratories, jednak nie wiemy dokładnie, na czym ten zatarg polegał. W godzinach porannych czasu centralnego wojska amerykańskie masowo zaczęły przemieszczać się na pustynię. Rząd powiadomił wówczas, że są to tylko ćwiczenia. Kilka godzin później do internetu wyciekły pierwsze nagrania, które pokazały jednak coś zupełnie innego. Śmierć i chaos to tylko parę słów, które opisuje to, co działo się w Black Mesie. Po wycieku nagrań sztab prezydenta opublikował oświadczenie, w którym powiedział, że cała sytuacja jest pod kontrolą i że wyciek zawiera nieprawdziwe i zmodyfikowane nagranie, które mają na cel zdestabilizować Amerykę. Podważeniem tych słów były relacje świadków tego zdarzenia. Naukowcy, którzy uciekli z Black Mesy, twierdzą, że musieli walczyć z, tu cytat, stworzeniami nie z tej ziemi, a wojsko miało za cel mordować cały personel. Od tego momentu w największych miastach USA wybuchły protesty. Kilka godzin temu prezydent George Bush wygłosił apel do swoich obywateli w związku z całym incydentem.
Our very freedom came under attack in a series of deliberate and deadly terrorist acts.
Orzekł, iż doszło do tragicznego wypadku biologicznego, jednak żołnierze poradzili sobie z problemem.
The victims were in airplanes or in their offices, secretaries, businessmen and women, military and federal workers, moms and dads, friends and neighbors.
Oskarżył również Rosję i Chińską Republikę Ludową, iż te wykorzystują fałszywe informacje, by niszczyć respekt jego kraju i że ta postawa nie obejdzie się bez odpowiedzi. Chwilę po apelu wojska Sił Zbrojnych USA zaczęły się wycofywać, a zarówno Władimir Putin, jak i Hu Jintao zdementowali oskarżenia amerykańskiego prezydenta, wyrazili również swoje zaniepokojenie incydentem.
Thousands of lives were suddenly ended by evil, despicable acts of terror. The pictures of airplanes flying in the And
Kilka minut po apelu prezydenta Busha brytyjski premier Tony Blair powiedział, że Ameryka użyła broni jądrowej, żeby zakończyć incydent i że w tym całym zamieszaniu zginęło ponad 15 tysięcy osób. Nadal nie znamy reakcji Stanów Zjednoczonych na tą wypowiedź. W Waszyngtonie jest nasz dziennikarz Ryszard Nowik. Ryszardzie, jakie są emocje w amerykańskim społeczeństwie?
Witam. Aktualnie ludzie zaczęli już protestować przed Kapitolem. Dopiero informacja o rzekomym wybuchu bomby atomowej doprowadziła ich do gniewu. Chcą dymisji prezydenta i rządu, gdyż czują, że prezydent kłamie i podczas przemówienia zamiast odpowiadać na pytania, tworzy kolejne, bardziej niepokojące. W skrócie rzeczy, powstaje więcej pytań niż odpowiedzi i dlatego ludzie protestują.
A wiadomo o liczbie ofiar, może udało ci się rozmawiać z świadkami tego incydentu. Według ich relacji to, co mówią Stany Zjednoczone, no, jest to po prostu kłamstwo.
Oficjalną wersję podaje całe zero zgonów i tylko 3 ranne osoby. Ze zdjęć i nagrań można jednak przeliczyć, że co najmniej zginęło 500 osób i to w pierwszych godzinach walk. Dużo osób uważa, że słowa ministra w tej kwestii są przesadzone, jednak nadal nie są to małe liczby. Nie udało się znaleźć świadków incydentu.
A wiadomo chociaż, co dokładniej stało się w Black Mesie, czym dokładnie jest ta katastrofa ekologiczna.
Do teraz nie wiadomo, co się stało w placówce. Świadkowie mówią o wybuchu w jednym z sektorów laboratorium. Wkrótce potem w kompleksie zaczęły pojawiać się różne, jak to zostało ujęte, zwierzęta z obcych planet. Jednak oprócz tego, że żadne agencje prasowe nie mówiły, co się dzieje, zresztą obszar działań jest ściśle monitorowany i wejście do strefy grozi śmiercią.
Wiadomo, kto za tym stoi? Czy był to zamach terrorystyczny, a może to był po prostu nieszczęśliwy incydent?
Wszystko wskazuje na to, że był to wypadek przy pracy. Wallace Breen, jeden z pierwszych uciekinierów ze strefy wykluczenia, który był administratorem całej placówki, mówił, że niebezpieczne technologie wiążą się z niebezpiecznymi testami. Co za tym idzie, Wallace Breen miał świadomość o tym, co się mogło wydarzyć. Jednak stwierdził, że katastrofalny w skutkach test skończył się nieprzewidzianymi konsekwencjami.
Jaka jest sytuacja naukowców w laboratorium? Przypomnijmy, że w kompleksie pracowało ponad 1000 osób. Tylko kilkunastu wydostało się z placówki.
Wiadomo o 30 żywych, jednak resztę uznaje się za zaginioną bądź zabitą. Mówi się, że naukowcy byli mordowani przez wojsko, co potwierdza wyciek nagrań, które opublikował portal WikiLeaks. Miejmy nadzieję, że większość jest cała i zdrowa, szczególnie, że część tych naukowców pochodzi z różnych krajów, m.in. z Japonii, z Kanady, z Francji bądź z Niemiec.
Dziękuję za rozmowę. Z ostatniej chwili dostaliśmy dwie informacje. Pierwsza z nich dotyczy rządu stanu Nowy Meksyk. Władze złożyły rezygnację z urzędów i poinformowały, że od tego momentu władzę w stanie przejmuje wojsko. W Albuquerque na ulicach pojawiły się czołgi, gdyż tam protesty zmieniły się w zamieszki. Tymczasem w Nowym Jorku zostanie zwołana Rada Bezpieczeństwa ONZ. Na tym spotkaniu zostanie omówiona sprawa Black Mesy oraz dalszych postępowaniach USA w tej sprawie. Najpewniej przedstawiciele Rady zaoferują swoją pomoc w rozwiązaniu tego incydentu. Organizacja Narodów Zjednoczonych również nie wierzy w oficjalne dane podane przez prezydenta i ma nadzieję, że prawdziwe informacje zostaną podane podczas spotkania. Informujemy Państwa, że cała sytuacja jest niesamowicie skomplikowana. Nadal dużo informacji nie znamy, a każdą godziną pojawia się więcej pytań niż odpowiedzi. Jeżeli ktoś chce uważnie śledzić to, co dzieje się w stanie Nowy Meksyk, rekomendujemy oglądać kanały informacyjne w TVN24 chociażby. Będziemy aktualizować tą niepokojącą sprawę. Po wiadomościach, w rozmowach, po faktach Kamil Dobrzyński będzie rozmawiać o tych wydarzeniach ze Zbigniewem Brzezińskim, byłego doradcę do spraw bezpieczeństwa narodowego USA. Przejdźmy do